Koniec z wyzyskiem obcokrajowców przez nieuczciwe agencje pośrednictwa pracy w Holandii. Powstanie system certyfikatów. Jak mówi minister polityki społecznej, nadal wiele agencji pracy wyzyskuje zagranicznych pracowników. To nie jest godne Holandii i tak być nie powinno. Albowiem wciąż są stosowane wysokie opłaty za zakwaterowanie, fatalne warunki mieszkaniowe, wielogodzinna praca sześć czy siedem dni w tygodniu, system kar za rzekome przewinienia, takie jak brudna kuchnia czy wizyta znajomego, za niskie płace, jak również niepłacenie nadgodzin pracownikom, a w niektórych przypadkach zdarzają się groźby i zastraszenia. I tak właśnie Polacy i inni zagraniczni pracownicy zatrudnieni w Holandii nieraz padają ofiarami bezwzględnych praktyk, a władze nie miały narzędzi lub ochoty do walki z tym procederem. Pewnie wielu z Was słyszało o tym, jak pracownicy jednej z agencji pośrednictwa pracy sypiali na paletach na hali magazynowej. I tak w końcu ma się to naprawdę zmienić, zapewnia holenderski rząd. Jedną z najważniejszych zmian ma być wprowadzenie systemu certyfikatów w sektorze pośrednictwa pracy. Aktualnie otwarcie biura pośrednictwa pracy w Holandii jest bardzo proste, przez co działa tu sporo nieuczciwych pośredników pracy, nie przestrzegających zasad dotyczących na przykład wysokości wynagrodzeń czy warunków zakwaterowania. Lecz niestety na wprowadzenie tego systemu przyjdzie jeszcze trochę poczekać. Zmiany planowane są na początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I tak agencje chcące uzyskać certyfikat będą musiały wpłacić sto tysięcy euro kaucji, a co roku będą przeprowadzane kontrole, a w przypadku naruszenia zasad kaucja może częściowo przepaść. Dodatkowo firmy wynajmujące pracowników za pośrednictwem agencji będą mogły współpracować jedynie z agencjami posiadającymi takowy certyfikat. Taki rejestr będzie dostępny publicznie w celu sprawdzenia agencji pośrednictwa pracy. W maju tego roku projektem ustawy w tej sprawie zajęła się Rada do Spraw Sądownictwa, która zasugerowała szereg poprawek i dalsze prace nad tym projektem.